Się.
Amen. Dobra, zaczynamy.
Nary.
Trzy, cztery.
Trzy,
No,
Rudy za późno, kurwa! Rudy za późno!
E, panie Minetti chyba
Spokojnie, dogonię was, patrz. Aj,
Ajajaj. Ale spokojnie, bez agresji.
Ej, zobaczcie, kurwa. I to jest...
Bo nie, nie naleję ci drinka. Co się rzucasz, no? Nie patrz teraz, co ci zrobię tak.
Nie! Dorian! Dorian! Dorian!
No co? Co?
Nie! Kurwa! Dorian! Dorian! No weź kurwa!
No co?
Dorian!
No tak, oddaj, oddaj ludzik.
To ty oddaj.
Do trzech liczę. Raz, dwa, no dawaj lodzik.
Kurwa! Ale nie, bo ty się...
Daj lodzik! Daj lodzik.
Mnie, oszukasz mnie.
Nie oszukam, dawaj lodzik. A? Widzicie, jak to jest, czat?
No tak.
Mm. No, dobra, to ty tam idź z nimi, to załatwiaj, ja wracam
Zapomniałam w ogóle o nich i bym poszła w drugą <laughs> stronę.
<laughs> Dobra, podaj mi jeszcze swój numer, to jak coś, to będziemy się kontaktować.
A!
Jezus!
Przepraszam.
Oje, Jezus, zawał.
No głupek!
Jezus.
Przepraszam za kolegę. O kurwa, u!
Jezus! Jezus.
Kolejny! Dobra, dobra, ty podyktuj.
Już idę
A!
No nie stękaj!
Przestańcie!
Uderzyłem o każdą barierkę.
Uwaga, powtórka z rozrywki.
Kurwa, nasionka sadzisz. Nie wiesz, nie wiem, czy wiesz, jak się sadzi, czy nie. O kurwa, o kurwa!
Lecimy!
Ała, kurwa, czuję to!
Pięknie.
Się nie dokuczam.
Słuchaj.
Łe, dobra, zaczynać poważnie.
To tobie dzieci odebrano.
Nie odebrano, tylko sprzedałem. Mów dalej.
No idiota. Coś tak boisz. Odchodzisz cały czas, co? Taki odważny jesteś. Tu potrafisz, no. potrafisz sobie klekotać, ale żeby...
Aprilka, powiem ci szczerze, szczerze.
no. No.
Lubię cię.
No ja ciebie też.
Szanuję cię.
No.
Ale nie chcę się zarazić kiłą od ciebie poprzez Spadino.
Ja pier... Wiesz co? Mam tutaj coś dla ciebie, poczekaj. Gdzie to było? O, o, o! O, proszę bardzo! Mua, proszę.
Powiem taką, pierwszy raz mnie solidnie rozbawiłaś, kurwa jego mać.
Dzisiaj troszeczkę dłużej streamek jest. Rozbawiłam? To poczekaj, wiesz co? Yy, mam coś jeszcze. Mam coś jeszcze, okej?
Okay?
Poczekaj, bo w sumie... Zaraz.
Hmm, gdzie to? Czekaj, czekaj, czekaj. O, moment, moment. O, proszę! Double kill!
Jezus Maria, ja uciekam.
No, żebyś się nie nadział na swoje. Hmm?
Tilka?
Słucham.
A pamiętasz, jak powiedziałaś, że musisz na mnie patrzeć na dół?
Ej, dziękuję Nie patrzę.
Nie patrzysz?
Nie.
<laughs> Jednak to cofasz.
Co?
Jednak to cofasz, ta?
Nie. Po prostu Twoja ukochana mówiła, że tam no, tak nie bardzo.
A co?
Hm?
Czy ja wiem? Ona mówiła wręcz przeciwnie, ale...
Eee, Boże. A kiedy ostatnio się myłeś? Hmm?
Ja? Niedawno.
To znaczy?
No przyjechałem na wyspę. To
Wydaje mi się, że ty troszeczkę inaczej przeliczasz czas, wiesz? Jeden ryż, drugi ryż, trzeci ryż, czwarty ryż.
O ty hamuwo.
<laughs> No dawaj, cwaniaku, ha? Będziesz się bronił płotem?
Dobra, Aprilka.
Kobiety się boi, tak?
Aprilka?
No co?
Jak patrzysz na mnie na dół, nie?
Nie patrzę.
Spadino też patrzył na dół?
Na twój pewnie tak.
To u ciebie nadal jest napisany Spadino nad pępuszkiem.
Gdzie? Nie.
<laughs> Aha, jak spojrzała. A, Już dobra, wygrałem tą walkę, wygrałem.
Co? Spieprzaj, ty chamie! O, masz, o! Ja jadę. Dziękuję, Wasyl. Poza tym nic nie jest wiadome, tak?
No dobra, jak ma na imię? Spadino Panafletti? Hej.
Co?
Ui.
Ty kur... Co? Ja ci chciałam pomóc, mówię, do rodzinnych stron cię zabiorę, ty chamie. A ty co?
Baba, obroń mnie, ty kurwo.
Co? Jeszcze mnie wyzywasz, ty...
Ała, nie ciebie, grubą babę.
Co ty powiedziałeś?
Chyba że jesteś ulana.
Ty!
Ej, ja dobiegnę, dzięki.
Jesteś nienormalny, zostaw tą kobietę.
Ja też dobiegnę, dzięki.
Idiota!
O, tutaj też dobiegnę.
Zostaw pies! Pewnie byś go zjadł. O! Piesku. Przepraszam. Piesku, kochany. O, to twoja wina!
Patusko!
Sam nią jesteś!
I tu taka sytuacja, tak?
Jakichś może mechaników wolnych aktualnie.
Mama co?
Ty, zajmij się lepiej pacjentem, a nie mechanikiem.
Panienka też szuka związku.
Nam trzeba karetkę naprawić, bo się psuje.
Dobra, karetek się później naprawi.
Aha, myślałem, że panienka szuka towarzysza tutaj miłości życiowego.
Kurde, przywaliłem.
Panie, Wszystko w porządku?
Chłopaki, wy jesteście wolni?
Ja, ja, tak.
Są szybcy.
To zrobimy randki w ciemno.
Uuu.
No bo to panienka się pyta o mechaników wolnych, wiesz?
W sumie wątpię, żebym nie chciała.
Ale mam męża.
Ale można spróbować.
Ale ma męża, także przybał chłopaki.
No to po co wam tak ciemno?
No ja nie wiem dlaczego chcę.
Dobrze. Taki kochanek jakby.
Kochanek, no no, może być.
No, może być.
Weź to przyjdziesz czymś rymci jakieś robisz, wiesz o co chodzi.
Ta, ta, cimci, rimci, fara, fara.
Wiesz, to mamy też... Weź taser do ręki. Weź, weź taser do ręki, jak wziąłeś.
A ja mam...
I strzel. I strzel sobie.
Ale nie w nas, nie w nas.
O, widzisz? Strzały. Nie reagować.
Nie reagować.
Przebieramy się, przebieramy się. O! Dzień dobry! Dzień dobry!
No.
Dobry.
Eee, słyszeliście o e, łakomym Majku?
Łakomym Majku? Ale ci pani, ja pierdolę.
Dobra. Ja pierdolę, ała.
Co? Łakomy Mike! Łakomy Mike! Łakomy Mike!
Cały czas, ale jakoś to zmieniliśmy silnik.
Kapitanie, mam problem z To rozwiązać?
Oj! Co? Co? Co się...
Coś...
Co jest kurwa? Ała!
O.
Dopiero co przyjechałem.
Spierdalamy!
Spierdalamy już!
Nie mogę odpalić!
Już, dawaj!
Nie mogę odpalić!
Dawaj.
O kurwa, no to...
Płacimy coś, jaki masz tam numer PayPal?
Już mówię?
Wieź w bagaju. Tak. To ogólnie jest możliwość. Daj kluczyk. Tak, jest możliwość i teraz tak, słuchajcie. I teraz tak, machamy nogą. Chyba tak. Dobra, może tak, może nie zadziałać. Chuj. Wciskamy guzik po prostu, okej? Dobra. Na razie!
Wiktor?
No co?
No to z kim tak rozmawiałeś wczoraj?
Nie. Ale czy to jest takie ważne?
Mhm.
Mhm.
A z kim rozmawiałeś? O czym?
Z jakąś dziewczyną. I nie chcę powiedzieć.
Masz dziewczynę?
Nie mam.
A fajna?
Nie mam!
Ale jak ja nie będę jej lubić, to nie będziesz miał. <laughs> Nie, ona nie będzie gangsterką.
Co to za pomysł?
A jak ma na imię?
Ale to jest nieważne.
No powiedz!
Nie.
Ale pamiętaj albo nic.
No co
No, synu, jak ma na imię wybranka twojego serca?
Tylko pamiętaj, żeby nie robić...
Hejka, jak się, jak się twoja córka nazywa?
Żeby nie robić z nią sos, bo tatuś będzie zły.
Dobra. A, a wiesz...
Wiktor.
O.
Nie rób z nią sos, dobrze? To znaczy...
Nie mam przepisu.
Jak to? Bo ja pytałam, co to. Bo, e, bo, bo słuchaj. Bo mama i tatuś powiedzieli, że jak będziesz chciał robić ze mną sos, to ja mam im powiedzieć o tym.
Coś tak toczysz.
I, i że nie możemy. A oni powiedzieli, że się robi sos na przykład do spaghetti.
No, no właśnie, nie dali mi nawet przepisu na ten sos.
To znajdziemy razem i zrobimy kiedyś.
I jak znajdziesz przepis, to można spróbować.
<laughs> Dobra. A jak ma na imię twoja dziewczyna?
Ja mam dziewczyny, no.
To koleżanka.
Ale to nie jest ważne.
No powiedz. Proszę.
No ale to naprawdę nie jest ważne, no.
Proszę. No proszę.
Ale to nie jest ważne.
No proszę, no proszę.
Ale to nie jest ważne, ale to nie jest ważne.
No przestań, no proszę.
Ale to nie jest ważne.
Ważne.
Nieważne.
Proszę, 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 proszę.
Ale to jest nieważne, no.
No proszę! Bo się denerwuję!
Ale nie krzycz na mnie.
O, przepraszam.
Żyję, choć umarłem, piję, choć mam szansę, żyję dla tych zmartwień już na starcie, starcie, już wystarczy, patrzcie, stawiam wszystko na tą jedną cienką kartkę. Musisz, musisz, musisz biec.